Pokażę Wam, ile teraz pobiera sauna i grzałka na wyjściu Smart Load oraz jakaś tam pompa, kominek pali się w kominku. Produkcja cztery przecinek osiem kilowata z paneli. E, mamy grzałkę dwa kilowaty. dwa kilowaty niespełna pobiera sauna. To jest sauna infrared. To nie jest sauna fińska. Zaraz Wam opowiem wkrótce, pokrótce, e, dlaczego to kupiłem i jakie ma właściwości. Przejdziemy sobie teraz do pomieszczenia, gdzie mamy saunę i zobaczycie, jak to wygląda. To jest sauna fińska, dwuosobówka i w tej chwili uruchomiłem ją, żeby wygrzać do pięćdziesięciu kilku stopni. Mamy mm, te promienniki pozłacane złotem, tak, pokryte są złotem te yy, grzałki. To są takie halogenowe grzałki, tak. Tu mamy ich pięć. Tutaj jest regulator, e, nastawa temperatury, czas, tak. Radio w zestawie jest, ozonator. Mamy jeszcze oświetlenie. W nocy fajnie to działa, super koloroterapia jest dodatkowo. Warto sobie zakupić taką saunę, ja już mam ją ponad pięć lat. Jestem bardzo zadowolony, jest to bardzo dobry zakup, jeśli chodzi o kwestie prozdrowotne, jakie posiada takie, taka sauna. Przymknę, żeby temperatura nie uchodziła na zewnątrz do pomieszczenia. E, no i co no? Wykonana jest solidnie. W środku drewno nie jest impregnowane, jest surowe drewno, tak, jest taki fajny zapach, sosna kanadyjska. Warto kupić sobie w celach prozdrowotnych. Taka sauna bardziej wchodzi w głębsze warstwy skóry. Promieniowanie podczerwone powoduje pozytywne zmiany, tak, w głębszych warstwach skóry. Proces regeneracji tkanki.
Dzięki temu nasze ciało już po pierwszym seansie w takiej saunie, kto używał gdzieś na siłowni, to wie, o czym mówię. Później zimny prysznic, wiadomo, prysznic. Nie bierzemy prysznica z chemią, ponieważ po saunie otwarte są pory skóry, sama woda tylko, bo organizm się poci w takiej temperaturze ponad trzydzieści minut sesja. Raz, dwa razy w tygodniu można sobie zrobić. Generalnie warto posiadać taki sprzęcik. Mega, mega po prostu dla naszego zdrowia. Warto coś zrobić w swoim życiu i poświęcić kawałek pomieszczenia. Jak nie ma nawet miejsca, można sobie wygenerować na balkonie. Po prostu postawić takie coś na balkon, jak nie macie, mieszkacie w bloku, nie macie możliwości ustawienia sobie takiej sauny. Nawet jednoosobówki są. Nie wiem, ile ona teraz kosztuje. Z dziesięć tysięcy chyba trzeba będzie dać, nie mam pojęcia. Generalnie dla swojego zdrowia marzy mi się jeszcze taka sauna fińska, e, czyli jakie są różnice między sauną infrared a fińską? Sauna infrared działa głęboko w warstwy skóry, promieniowanie podczerwone wnika tak i robi dobrą robotę. Na zatoki bardziej sauna fińska. Tam mamy piec, rozgrzane kamienie, grzałki rozgrzewają kamienie i polewamy to po prostu wodą. Wysoka temperatura, tak, parowanie wody powoduje, że mamy właściwości prozdrowotne, jeśli chodzi o drogi oddechowe. Dlatego w przyszłości chciałbym sobie taką saunę postawić razem z balią na zewnątrz. Do morsowania, tak, i do mm, właśnie do używania takiej parowej sauny na zewnątrz, taki kompleksik. Super sprawa. Kiedyś może zrealizuję swoje marzenie. Na chwilę obecną posiadam tą tylko tutaj saunę. Ona jest bardzo komfortowa w użytkowaniu. Szybko się nagrzewa, dużo energii nie zużywa. Na jeden seans to naprawdę liczmy, że z czasem rozgrzania, zobaczcie, mamy trzydzieści, nie wiem, czy to będzie widać, bo kamera zoomu nie złapie. trzydzieści dziewięć stopni jest. Także Proces rozgrzewania tam do pięćdziesięciu ośmiu stopni jest bardzo szybki. piętnaście minut i już można użytkować. Warto się zaopatrzyć, zaopatrzyć w taki sprzęcik. Zróbcie coś dla siebie, dla własnego organizmu. Raz w tygodniu, jak użyjecie, zobaczycie potężną różnicę, jak się czujecie później po tym, e, po takiej saunie. To po prostu jest <laughs> nie do opisania. Warto, polecam i wiecie już, po co w domu jest fotowoltaika, po co jest magazyn energii, po co to wszystko jest. To wszystko powoduje, że taką saunę możemy sobie uruchomić za free, jak mamy produkcję, tak, i korzystać z tego. Wiadomo, że instalacja kosztuje pieniądze, ale stopa zwrotu to jest naprawdę kilka lat i zwróci nam się to, a później użytkujemy i nie martwimy się niczym. Generalnie teraz komponenty do budowy instalacji są bardzo tanie, warto zainwestować w to i cieszyć się właśnie z takich przyjemności jak między innymi ciepło w domu i sauna też daje ciepło oczywiście, ogrzewa pomieszczenie. Co prawda tutaj to jest podłogówka jeszcze na dole, to jest cieplutko, <laughs> nie potrzebuję tutaj jeszcze ciepła, ale w okresie zimowym, tak jak się pracuje gdzieś na zewnątrz, tak, do takiej sauny jak się wejdzie, jak człowiek się wygrzeje, no po prostu mistrzostwo świata. Nie da się tego opisać, jakie, e, jakie to ma super właściwości. Kupujcie, użytkujcie, nie zastanawiajcie się. E, te żarówki są może drogie do podgrzewania, ale to generalnie wszystko jest dostępne. Jak się spali, ja mam tyle lat, tam się nic z tym nie dzieje. Generalnie raz w miesiąc, raz w tygodniu jak sobie użyjecie, to żaden przebieg przez tyle lat to, to się w ogóle nie niszczy, nie zużywa. Fajny zapach w środku, jeszcze ten e, ozon, e, który zabija bakterie, tak, jest taki specyficzny zapach w powietrzu, jak tam się wejdzie do środka, zapach tego drzewa po rozgrzaniu, no bomba. Co? Na dziś tyle. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Pozdrawiam, cześć.